Najlepszy zestaw do gier za 1000 zł? To brzmi naprawdę niesamowicie. Tysiak to mega dużo. Dopóki nie spojrzymy na to z boku, czyli 300 zł na myszkę, 300 na klawę i 300 na słuchawki i do tego zostaje jakaś stówa na podkładkę. Trochę mniej emocjonująco, ale damy radę. Oto mój zestaw, który złożyłem, bazując na promocjach, jakie znalazłem na Amazonie. Myszka. Sprawdzony i lubiany Logitech G Pro X Superlight za 300 zł biorę w ciemno. Sparowałem go z taką atrakcyjną podkładką z motywem wielkiej fali za 8 dyszek. 85 na 35 cm mi akurat pasuje. Słuchawki? Tanio, lekko i przede wszystkim bezprzewodowo. W zestawie za tysiaka po prostu wypada. Akurat słuchawki są pierwszą rzeczą, na którą przechodziłbym bez kabla. W dobrej cenie mam tutaj Logitech G435. Cały zestaw uzupełniam bogatą klawiaturą od Attack Shark. Co prawda jeszcze jej nie testowałem, ale magnetyczne przełączniki, wyciszenie, smarowanie, 8000 Hz, no ma wszystko. A inne produkty Attack Sharka sugerują, że tutaj też nie powinno być źle. No i wizualnie mi się podoba. A to też ważne. To teraz czekam na Wasze propozycje, zarówno kolejnych budżetów na takie zestawy, jak i tego, co Wy byście wybrali w tej kasie. Dajcie znać w komentarzach.